Cześć, dzisiaj windy na stacji P K P w Sopocie. Stwierdziłem, że do tych windy dodam jeszcze taką windę na przejściu podziemnym, która jest po prostu samotna. Windę na skrzyżowaniu Alei Niepodległości i ulicy Ignacego Krasickiego w Sopocie. Taki otisek stary jak świat. A nie, nie to. Przepraszam, minus jeden. Ja go nigdy nie lubiłem. No i dobrze, to był ten Otis, teraz przenosimy się już na stację P K P. Peron drugi i TechnoLift. Nowy. Pamiętam jeszcze G M V-kę. Mam mało baterii w kamerze. Jedziemy na zero. Wyjątkowo nie śmierdzi w tych windach. Nie wiem, ile tu jest wind, muszę pochodzić, popatrzeć, poszukać.
Przystanek zero.
I jedziemy na minus jeden. Tak wygląda panel. Wyświetlasz TechnoLift rok montażu.
Przystanek minus jeden.
Także idziemy teraz do windy na peronie pierwszym. Peron pierwszy i trochę inna winda. Nie wiem, czemu tamtą wymienili, a to mnie. Vivra Kleemann. O, S K M-eczkę będzie jeszcze widać. Proszę bardzo, monitorowana. Kleemann. Stoją tam wagony. I wracamy na dół.
Czyli playlista windy mieszane nas czeka, ewidentnie. Informacja, żeby nie dewastować wind w postaci takiego komiksu. Widziałem tam jeszcze jakieś windy, więc... O, pociąg jedzie. Yy, widzimy się po cięciu. Jeżeli znajdę jakieś ciekawe windy, to do was po prostu wrócę, a jeśli nie, to po prostu zakończę odcinek. Także widzimy się albo przy kolejnej windzie, albo przy zakończeniu. Kolejna winda TechnoLift na peronie pierwszym. Tu odjazd Flirta, a tu kibel. Ale to jest odcinek o innej tematyce. Jedziemy na cel.
Drzwi zamykają się.
Rok montażu może dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Drzwi zamykają się.
No chyba jazda w dół. Panel.
Piętro zero. Drzwi otwierają się. Drzwi zamykają się.
Idziemy do ostatniej windy w tym filmie. Ostatnią jest druga winda na peron drugi. Jest to winda po przeciwnej stronie. Pachnie jak w takim typowym pociągu. Panel. Nie no, ogólnie pogorszyły się te windy jeszcze.
Piętro jeden. Drzwi otwierają się.
I na dół.
Drzwi zamykają się.
Dobra, szybko, szybko zjeżdżaj, bo chcę nagrać jeszcze lift tour z wieżowca, a, a bateria mi się kończy, mam trzydzieści procent w kamerze.
Drzwi otwierają się.
Dobra, także to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla was relację Mati zero osiem i cześć!